Dotarłem na miejsce. To, co mnie interesowało, już się sprzedało, ale mam kluczyki od takiej bryki Hyundai i trzydzieści, rok szesnasty. Jeden pilocik. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, daj subika. Przypominam, w opisie pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Daj ci za to Boże, kto Nygusa wspomoże. Co tam za bryczka wyjeżdża? Chyba nowa korwetta. Tak mi się wydaje. No, słyszę po dźwięku silnika. Dla mnie ta nowsza korwetta to już wygląda troszeczkę jak jakieś Lambo Ferrari. To auto straciło dla mnie swój urok. No dobra. Otworzymy, wrzucimy plecaczek, obejdziemy bryczkę w koło. Akurat centralnie mi tu słońce świeci. Niedobrze. No widzę wnętrze czyściutkie, pachnące, zadbane. Kolorek jaki jest, każdy widzi. Grafit, ciemny metalik. Ładna oponka. Co to jest? Ferdestein. Tarcze widzę w porządku, chociaż guma troszkę taka twardawa już. <clears throat> Bieżnik ładny, ale chyba już kilka lat ma ta oponka, chociaż pęknięć tutaj na niej nie widzę. Może minimalnie po brzegach. No trochę taka już twardawa, ale za to tarcze w porządku. Kolor ładny. Silnik jeden cztery, sto jeden koni, znana jednostka ze swojej niezawodności. Oczywiście nie ma rzeczy niezniszczalnych. Tutaj delikatnie taka mała obciereczka na dole pod zderzakiem. Staram się opisać te auta dla Was najdokładniej jak potrafię. Każdy drobiazg. Chociaż sprzedawcy mi mówią, Nygus, takich drobiazgów to nie pokazuj, bo nikt tego nie kupi. Potem przyjeżdżają wariaci i się czepiają o takie pierdoły, przecież to nie są nowe samochody.
<clears throat> No i słuchajcie, poniekąd troszeczkę tych sprzedawców też rozumiem. Chociaż wiadomo, no każdy szuka stanu jak najlepszy, żeby był, żeby wizualnie wyglądał technicznie. No a potem się wkurzamy, bo postawisz gdzieś pod marketem albo coś i jakaś mameja ci wózkiem wiedzie, obetrze. No, ktoś wysiada, za blisko stanie, obije ci drzwiami. Wyszukujemy jak najładniejsze, a potem się jeszcze wkurzamy. No niestety. Zobaczymy, czy działa bagażnik z pilota. Działa. No skoro już tu jesteśmy, to może od razu zerknijmy do tego bagażnika. Nie widzę tutaj tunelu na narty czy coś. No tutaj jakieś takie rzepy do mocowania. Bagażnik dosyć spory jest. Tutaj ma takie wnęki, jak widać po bokach, ala kieszonki. Tutaj styropian, a pod tym zestaw naprawczy, ale miejsce na gaziutek jest, w razie czego, bo to prosta jest jednostka na wtrysku jednopunktowym. Tak, M P I. Jak zawsze powtarzam, proste rozwiązania, słuchajcie, są najlepsze. No, jeszcze zatęsknicie za tą starą motoryzacją. Bagażnik nawet spory, nie? Tutaj próg taki wysoki dosyć. Widzę, parktroniki są. Czy kamerka tutaj jest, panie, jakaś? Cofania, coś? Nie widzę. Straszny wiatr dzisiaj wieje. Nie wiem, co się dzieje. Słońce świeci fajnie, ale z drugiej strony straszne wiatrzysko. Dobra, wsiądziemy, podjedziemy w takie miejsce, żeby mi tu centralnie nie waliło po gałach to słońce. No, bo zobaczcie, co się będzie działo, jak będę tak nagrywał. Będą mocne, naprawdę przebłyski. Dobra, muszę sobie tutaj fotel pod siebie troszeczkę ustawić. Oparcie. Ciutkę do tyłu. Tak by mogło być. Manual szósteczka. Dobra, od razu odpalamy, podjedziemy. Tempomacik widzę jest. Zobaczymy, jak pali sprzęt.
Ładnie odpalił. Żadnych niepokojących dźwięków. Rok szesnasty. sto sześćdziesiąt dziewięć osiemset dwadzieścia trzy przejechane. Tutaj na tym widać takie ślady zużycia. Chyba ktoś miał jakiś... Kobieta chyba jeździła, tak mi się wydaje. Dobra, podjedziemy tak, żeby słońce mi nie dawało. Centralnie do środka. Nie drży się. Pasów nie zapiąłem. Po co mam tu pasy zapinać? Staniemy tak o. Po skosie tyłem. Nie drży się. Fotochromatyczne lusterko. Nie wiem, może jak tu nacisnę, coś da? Nie da. Ja pierniczę. Ach. Ach. No będę musiał na chwilę zapiąć i chyba rozpiąć ten pas, żeby przestał drzeć mordę. Ach, po koreańsku też nie rozumiem, jak się do niego mówi. No. Kierownica, regulacja w sporym zakresie. No, sterowanie radiem, odbieranie połączeń, tempomacik, tak jak wspominałem. Fajne ma nawet te zegary ładne. sto siedemdziesiąt prawie przejechane, grzana kierownica, start, stop, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, parktroniki, tutaj jakiś fejkowy, pewnie coś mogło być jeszcze dodatkowo. Wygumowana tacka, tutaj podobnie z tyłu. Biegi jak wchodzą, sprzęgiełko bierze dobrze, biegi fajnie wchodzą z takim wyraźnym oporem, nie sposób pomylić. Aha, zobaczmy ten wsteka. Parktroniki, nie ma tu kamery, tak jak mówiłem. Dwa gniazda dwanaście, A U X, U S B, iPod. No i tutaj też takie wygumowane. To można do mycia wziąć na kubeczki, ręczny, standardowy trzyma. Trzyma. Dosyć mocno nawet. Czy to się przesuwne? No i nie jest tak źle. No i schowek. Schowek bez żadnych fajerwerków. No tak jak mówiłem, tutaj po tym widać takie, zobaczcie, Tak jakby, nie wiem, no ktoś chyba, może jakaś pani jeździła i... O, Fernando, zaraz jestem tu u ciebie gotowa. Nie wiem. Tak <laughs> sobie głośno myślę. Mamy grzane poślady, dwufunkcyjne, dla pasażera też, klima. Zmniejszmy ten nawiew na minimum. Tutaj widać na tym też chyba jakieś pazury. Kobieta pewnie tym jeździła pazurami albo jakimiś pierścionkami. Tutaj czuć, że chłodzi. Klima sprawna, chłodzi i to dosyć mocno. Radyjka nie będziemy sprawdzać. E, R D S, M P trzy i Bluetooth. Także z telefonem spokojnie możecie się połączyć. E, miękko. Góra deski miękka. Tutaj też miękko. Tu już twardo. Noga mi nie haczy. Wystarczająco dużo miejsca. Miękko, miękko. Schowek nie jest wyścielony, ale klimatyzowany. Tak jak widać, jakaś książka tutaj jest. No, wszystkie filmiki u mnie, jak wiecie, w całości, bez cięć, bez montażu, bez nawilżenia. Wjeżdżam <laughs> na brutala, na autohandel wyścielony, na okularki. No, fajnie, że jest, bo to nie jest, słuchajcie, oczywiste. Świeci. No, to nie jest oczywiste w dzisiejszych czasach, że jest schowek na okulary. No co, wnętrze, jak widać, zadbane. <clears throat> Aha, klakson działa, spryskiwacze, wycieraczki chodzą. Tylna, tylna chodzi, tylko że spryskiwacz mi coś nie działa z tyłu. Nie wiem czemu, nie wiedzieć czemu. Tu jest, tak, tu jest, chyba że tak, jak to się, słuchajcie, chyba że ja nie umiem tego. Tu jest zero. To jest tak, do siebie pryska. A, od siebie. No i działa, działa teraz, zobaczcie. No. Coś się Nygusowi zwarcie zrobiło. Gra i trąbi zespół kombi. <laughs> No i mamy fotochromatyczne lustereczko.
Co zobaczymy jeszcze? Silniczek, silniczek zobaczymy. Aha, szybek nie sprawdzaliśmy. No jeden pilot do auta. Tak jak wam pokazałem. Szybki działają. Powiem wam, Hyundai przyjemny, te fotele takie fajne, nawet długie dosyć siedzisko. Siedzi się przyjemnie. No do tyłu widoczność też słupki takie dosyć szerokie są do tyłu, no ale to w dzisiejszych czasach to chyba ciężko znaleźć auto, żeby było inaczej. Ślady zużycia, no, <laughs> no tutaj może troszkę po, po podłokietniku takie zagięcia. Auto nie jest, powtarzam, nowe. Zobaczmy sobie, lusterko działa. Tu też. <clears throat> Składania lusterek tutaj nie mamy. Tu mamy też miękki materiał, tu mamy też materiałowe przeszycie na drzwiach. Tu mamy miękko. No tutaj od połowy już twardo. No, butelka chyba jakaś spora tutaj wejdzie, ale naprawdę, jak na ten rocznik samochodu, wykonanie tego auta nie jest złe. Nie jest złe. W klasie premium macie podobne materiały w podobnych miejscach. No, także nie ma dramatu. To co? Zobaczmy, co oni tutaj... Chociaż Hyundai'a nieraz wam już pokazywałem. D O H C szesnaście zaworków. Myty, widać. Silniczek pracuje równiutko, cichutko. No z tej strony troszkę mało miejsca do żarówek, dostęp ciężki. Z tej bardzo dobrze. I z tego co widzę, rozrząd na łańcuchu. No. Nie słychać, żeby coś tutaj dzwoniło. No. Taki Hyundai, panowie i panie. Jeśli wam się podobało nagranie, jeśli auto wam się podoba, czy teraz nie, to takie babie lato jakieś się klei. A teraz zauważyłem pod słońce. No tutaj taka niewielka obciereczka na dole, na zderzaku. Mało widoczna, no ale żeby nie było.
To chyba wszystko pokazałem, o wszystkim wspomniałem. Jak widzieliście, wyposażenie auta sprawne. A to wszystko, słuchajcie, kosztuje. Takie naprawy do tyłu nie zajrzeliśmy, jak to wygląda. A jest podłokietnik, ale tunelu nie ma. No, z miejscem na kubeczki. Niezbyt wysoki tunel, siateczki. No i szerokie te słupki, kamerka cofania by się przydała, no ale jak to mówią, na czuja po paluszku. <laughs> Dobra, to co? Pokażę wam opis, kontakt, dzwonić, negocjować, kupować. Telefon pięćset jedenaście zero trzydzieści siedem pięć pięć. A tutaj to nie wiem, coś zamazane chyba specjalnie. Może zmiana numeru, wyposażenie macie tutaj podane. No i cena. Jestem w Radomiu, żeby ktoś nie pisał mi w komentarzach. Nie wiem, jak ludzie moje filmiki oglądają, że potem pytają: Nygus, a gdzie ten samochód jest? W dupie na półce po lewej stronie. Masz kontakt telefoniczny podany, to zadzwoń, zapytaj, gdzie to auto się znajduje, jeżeli nie oglądasz w całości moich filmików ze skupieniem. Proszę mnie nie denerwować, bo stres, stres jest udowodniony, jest naj, naj, jak to się mówi? Najczęstszą przyczyną problemów z erekcją u mężczyzn w moim wieku. No, także jak nie będzie mi stawał, to będzie wasza wina. Pozdrowionka, do usłyszonka. <laughs> No co, muszę was troszeczkę tu poterroryzować, a co?